Legenda zainspirowała obecnego właściciela Pałacu Saturna do otwarcia w tym miejscu łaźni rzymskich, czyli jednego z większych w Polsce centrów wellness and spa.
Będzie posiadał dużą ilość gabinetów zabiegowych, gabinetów masażu. Będzie posiadał dosyć sporą ilość saun, ogrody zewnętrzne i sauny zewnętrzne.
Pałac Saturna, w którym będzie się mieściło spa, jeszcze do niedawna nosił wyraźne oznaki upływu czasu. Jednak dzięki trwającej od kilku miesięcy renowacji wkrótce znów stanie się ozdobą Czeladzi. Okolicznych mieszkańców cieszy fakt, że w ich sąsiedztwie powstanie taki obiekt.
Bo jak to będzie wykończone ładnie, no to naprawdę nad poziom będzie, nie?
Naszym
Dosyć okazały obiekt. Ładnie go wykończą. No i funkcja jest właściwa, tak mi się wydaje.
Do tej pory w budynku wykonano przednią i boczną elewację oraz wymieniono dach. Oświetlono przednią fasadę, a przed wejściem głównym została umieszczona fontanna w rzymskim stylu. Nadal prowadzone są prace wewnątrz obiektu oraz w jego tylnej części.
Od strony północnej Pałacu Saturna dobudowywujemy kompleks basenów. Tam w tym momencie, gdzie koparka jeździ, będzie część recepcyjna z częścią wejściową i szatniami.
Oprócz zabiegów zdrowotnych i relaksacyjnych, w tym miejscu będzie można również poddać się zabiegom upiększającym. W obiekcie znajdzie się też klinika chirurgii bezinwazyjnej, pozwalająca cofnąć czas bez użycia skalpela. Pierwsze piętro pałacu będzie pełniło funkcję centrum konferencyjno-kongresowego. Powstaną tutaj sale szkoleniowe oraz biura wirtualne, czyli miejsca, gdzie małe firmy będą mogły wynająć pomieszczenia biurowe na godziny.
To jest jeden z korytarzy, w której przewidywane jest w całości pomieszczenia biurowe do wynajęcia,
Na dwóch najwyższych kondygnacjach obiektu znajdzie się jedenaście apartamentów o bardzo wysokim standardzie.
które będą wynajmowane na zasadzie hotelowej, jak również dla menadżerów, którzy przyjeżdżają do Zagłębia. Każdy z apartamentów będzie urządzony w innym stylu, innymi meblami. Będą apartamenty, które są urządzone na styl stary, podobnie tak jak ten z zabytkowymi meblami, ale również apartamenty, które będą zrobione w stylu nowoczesnym. Tych apartamentów będzie jedenaście, w tym będą dwa penthouse'y na samym poddaszu, które będą miały po dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych.
Obiekt zostanie oddany do użytku za około osiem miesięcy. Z pewnością przyciągnie wielu klientów, zarówno z Czeladzi, jak i z okolicznych miast.